Siemano, siemano. Dzisiaj Wam pokażę, jak sobie zamówić Jordany czwórki za stówkę, więc zostań ze mną, jeśli chcesz się dowiedzieć. Możesz zobaczyć, że tak, one odbijają normalnie, są naprawdę spoko. Ja już w nich chodziłem trochę, więc są brudne. Za co przepraszam, no ale bez przedłużania, jak sobie takiego buta zamówić, bo jest to proste. Jak wejdziecie w moje Linktree pod Instagramem, pod YouTube'em, pod profilami, to polecam Wam się tu zarejestrować. Dostaniecie kupony. Nie musicie, ale polecam. Tu macie poradnik, jak zamawiać, więc sobie wejdźcie w niego i najchętniej obejrzycie. I tu sobie szukacie rzeczy, które Was interesują. Kurtki są tu niżej. Tu są te Jordan czwórki za stówkę, więc wejdziemy w nie. Wybieramy kolorystykę. Przykładowo tą wybierzemy na dzisiaj. Zjeżdżamy w dół, 44 rozmiar wybieramy, więc po wyborze kolorku i rozmiaru zaznaczacie tutaj, klikamy sobie Buy Now, płacicie sobie czym tam chcecie. Po 3 dniach dostajecie takie zdjęcia, ja Wam pokażę. Możecie, po zamówieniu ogólnie możecie pobrać sobie aplikację, jest na iOS i na Androida, nazywa się USFans i się tam po prostu zalogujecie tym kontem, na którym zamawialiście to. Po prostu łatwiej jest śledzić zamówienie. No i co, możecie zobaczyć, że tutaj właśnie dostałem przykładowo właśnie w moich zamówieniach takie zdjęcia do 95, które zamawiałem. Wy też to mówię, takie dostaniecie do wszystkiego, co zamawiacie. No i co, jeśli wszystko się zgadza lub coś się nie zgadza, możecie sobie to wysłać do Polski. Mówię, jeśli coś się nie zgadza, to tu będzie taki, no tu będzie przycisk na boku, gdzie możecie po prostu sobie zwrócić całość pieniędzy bez naprawdę zbędnych pytań. Po prostu mają taki support, że po prostu Wam akceptują, jeśli chcecie zwrot pieniędzy, jeśli się rozmyślicie lub coś będzie nie tak. No i co? Mogę Wam naprawdę potwierdzić, że rzeczy są zajebiste, które zamawiam, bo te wszystkie rzeczy, które tu są, właśnie są z tej stronki. Mam jeszcze więcej, ale wszystkiego po prostu nie rozłożyłem, bo mi się nie mieści na łóżku. Mogę Wam pokazać jeszcze właśnie, tu jest ten poradnik jeszcze raz, polecam go obejrzeć, bo on, mówię, dokładnie wyjaśnia, jak tanio dostawę taniej po prostu. I jak sobie to ogólnie zamówić krok po kroku, jeśli nie wyjaśniłem Wam tego dokładnie. No, sam w tych rzeczach chodzę, mogę Wam potwierdzić wszystko. Kurteczka na przykład jest wodoodporna, jak mówiłem, chyba się powtarzam trochę, ale jest wodoodporna. Wszystko jest tak, jak być powinno. Jest cieplutka, że tak powiem, nawet gorąca. No i co? To na tyle tak naprawdę na dzisiaj. Dzięki i cześć.